Dzień dobry. Nazywam się Jan Taksologiczny i jestem wirtualnym asystentem Kancelarii TAXOLOGIKA. Tematem dzisiejszego filmu będzie ulga internetowa w podatku dochodowym od osób fizycznych. Nie jest to obecnie zbyt popularna ulga, ponieważ większość z osób, które pamiętają tą ulgę z czasów jej świetności, nie może już z niej skorzystać. A na czym polega ta ulga i ile podatku można odzyskać? O tym opowie Państwu doradca podatkowy Dariusz Kujawski.
Dzień dobry. Nastał czas rozliczeń z fiskusem z dochodów uzyskanych w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. I co oczywiste, każdy z nas chciałby zapłacić jak najmniej podatku. Jednym ze sposobów na obniżenie podatku są ulgi podatkowe, w tym między innymi tak zwana ulga internetowa. Skorzystać z niej można rozliczając się według skali podatkowej lub podatkiem zryczałtowanym. Ulga ta została wprowadzona w dwa tysiące piątym roku, aby zrekompensować podniesienie stawki podatku V A T za korzystanie z internetu. Była ona bardzo popularna aż do pierwszego stycznia dwa tysiące trzynastego roku, kiedy to ustawodawca wprowadził ograniczenia w korzystaniu z tej ulgi. Obecnie obowiązujące przepisy podatkowe pozwalają bowiem skorzystać z ulgi internetowej wyłącznie tym podatnikom, którzy wcześniej z niej nie korzystali. Dlatego w chwili obecnej nie jest ona zbyt popularna, a przecież część podatników nadal może z niej skorzystać. Będą to głównie młode osoby rozpoczynające swoją przygodę z podatkami, ale także osoby, które nie ponosiły wcześniej wydatków na internet oraz obcokrajowcy, którzy niedawno przenieśli swoją rezydencję podatkową do Polski. Z ulgi internetowej można skorzystać wyłącznie w dwóch kolejno po sobie następujących latach. To oznacza, że podatnik może z niej skorzystać po raz pierwszy na przykład w rozliczeniu za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, a następnie za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. W sytuacji, gdy podatnik skorzystał po raz pierwszy z tej ulgi w zeznaniu za dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok i nie zrobił tego w zeznaniu za dwa tysiące dwudziesty drugi rok, to w tym roku nie ma już takiej możliwości. Pozostaje jedynie złożenie korekty zeznania za dwa tysiące dwudziesty drugi rok celem dokonania odpowiedniego odliczenia. Sama ulga polega na odliczeniu od dochodu, a w przypadku ryczałtu od przychodu wydatków poniesionych w danym roku z tytułu użytkowania sieci internet i to niezależnie od tego, jakiego okresu użytkowania internetu one dotyczą. Wydatki te odliczamy w kwocie brutto poniesionego wydatku, czyli z podatkiem V A T.
Ustawodawca ograniczył niestety odliczenie do kwoty siedemset sześćdziesiąt złotych w roku podatkowym. W przypadku małżonków każdy z nich ma prawo odliczenia tej kwoty. Jednocześnie przedmiotowe wydatki muszą dotyczyć samego internetu, co oznacza, iż nie podlegają odliczeniu wydatki poniesione na przykład na opłatę aktywacyjną, modem, czy też niezbędny montaż lub instalację. Ponadto, jeżeli podatnik opłaca na jednej fakturze abonament telewizyjny lub telefoniczny wraz z dostępem do internetu, to trzeba posiadać dokumenty, z których wynikać będą kwoty poszczególnych usług. Jeżeli nie wynika to z samej faktury, podatnik powinien posiadać inny dokument, z którego będzie wynikać ta kwota, na przykład rozliczenie załączone do faktury, umowę czy też cennik. Nie ma natomiast ograniczenia odnośnie miejsca korzystania, zatem może to być zarówno internet domowy, we własnym lub w wynajmowanym mieszkaniu, internet mobilny, czy też opłata za korzystanie w kafejce internetowej. Odliczeniu podlegają również wydatki na internet od zagranicznego dostawcy usług, przykładowo niemieckiej sieci komórkowej. A jak należy udokumentować ponoszone wydatki? Może to być każdy dokument potwierdzający poniesienie wydatku, zawierający w szczególności dane podatnika i sprzedającego, ze wskazaniem nabytej usługi, czyli przykładowo faktura, rachunek czy też umowa, wraz z dowodami zapłaty. W przypadku małżonków chcących dokonać odliczenia, dokumenty powinny być wystawione na obojga z nich. W takiej sytuacji, w przypadku rozdzielności majątkowej, każdy małżonek odliczy tylko taką kwotę, jaką faktycznie wydał na internet. Małżonkowie posiadający wspólność majątkową odliczą natomiast wydatki w proporcji wybranej przez siebie. I tak w przypadku rocznych wydatków na internet w wysokości pięciuset złotych małżonkowie mogą odliczyć po dwieście pięćdziesiąt złotych lub tylko jeden z małżonków kwotę pięciuset złotych. Druga opcja jest oczywiście korzystniejsza, ponieważ w pierwszym przypadku oboje małżonkowie odliczą w ciągu dwóch lat łącznie kwotę tysiąc złotych, czyli każdy z nich dwukrotnie po dwieście pięćdziesiąt złotych. W drugim zaś przypadku jeden małżonek odliczy w okresie dwóch lat kwotę tysiąc złotych, a następnie drugi małżonek będzie mógł odliczyć w następnych dwóch latach także kwotę tysiąc złotych. Gdy umowa na internet jest podpisana jedynie przez jednego małżonka i to on otrzymuje fakturę, można rozważyć przepisanie tej umowy później na drugiego małżonka, aby ten również mógł skorzystać z tej ulgi. Trzeba jednak pamiętać, że powyższe wydatki podlegają odliczeniu, jeżeli nie zostały zaliczone do kosztów uzyskania przychodów w ramach prowadzonej przez podatnika działalności gospodarczej albo nie zostały podatnikowi zwrócone w jakikolwiek sposób.
A ile można zaoszczędzić na podatku w rozliczeniu za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok? Przyjmując obowiązującą obecnie stawkę podatku P I T w pierwszym progu, czyli dwanaście procent i maksymalną kwotę odliczenia w kwocie siedemset sześćdziesiąt złotych, zaoszczędzimy kwotę dziewięćdziesiąt jeden złotych dwadzieścia groszy. Natomiast dla osoby opodatkowanej według stawki trzydzieści dwa procent kwota oszczędności wyniesie dwieście czterdzieści trzy złote dwadzieścia groszy. Nie są to może oszałamiające kwoty, ale trzeba pamiętać, że to my, a nie politycy, zdecydujemy, na jaki cel przeznaczymy uzyskane w ten sposób od fiskusa pieniądze. I tym optymistycznym akcentem żegnam się z Państwem, zapraszając jednocześnie do komentowania filmu i subskrybowania naszego kanału. Do zobaczenia.